W dzisiejszym odcinku z serii Ciekawostki o politykach przedstawiam czwartą część 10 ciekawostek o byłym prezesie partii KORWiN, pośle Konfederacji, panu Januszu Korwin Mikkem. Z ostatnich ciekawostek o panu Januszu mogliście się dowiedzieć, że był mistrzem krajowym w brydżu oraz napisał 5 książek o brydżu. Wiedzieliście jednak, że był trenerem kobiecej reprezentacji w brydżu? A co do brydża, ciekawe, że byłem trenerem kobiecej reprezentacji. Kobiety lubią być rządzone przez mężczyzn, dlatego wszelkie drużyny kobiece mają męskich trenerów. I wie pan, na czym polegała różnica? Po rozdaniu trener omawia rozdanie z zawodniczkami. Kobieta się pyta, czy zagrała poprawnie. Mężczyzna, czy zagrał najlepiej jak mógł. To nie jest to samo. Pan Janusz postanowił udowodnić niedowiarkom, że fast food jednak nie jest taki straszny, więc przez miesiąc odżywiał się wyłącznie jedzeniem z KFC. Rezultaty tego eksperymentu były dosyć niespodziewane.
Ja tylko przez miesiąc jadłem fast foody, no to będę przez pierwszy tydzień próbowałem również pić wyłącznie to dają w fast foodach, ale to okazało się ponad siły mojego organizmu i przeszedłem na zwykłą wodę.
Tak? To był najlepszy kulinarnie miesiąc życia, czy? <laughs> Rozumiem.
Natomiast tak schudłem o jakieś tam 4 kilo czy coś takiego na tej diecie fast foodowej, bo nie jest problem, co się je, tylko ile się je.
To chyba mało pan jadł.
<laughs> Zresztą nie jest tak, że człowiek umrze, bo nie zapowiadano, że umrzesz od tego na pewno, pochorujesz i tak. Zapewniam, że KFC, McDonaldy i tak dalej się starają, żeby klienci im nie umarli, no bo gdyby im umarli, to by nie mieli klientów, prawda? Więc na pewno się potem nie umiera. Jest to bardzo ważny argument ewolucyjny.
No albo się umiera, tylko trochę później.
No, wie pan, to się umiera to trochę później. Ja panu powiem, ja panu zdradzę tajemnicę. Śmiertelność w Polsce wynosi 100%.
Poseł Konfederacji jest właścicielem jednej z najlepiej zachowanych zabytkowych willi w stylu Świdermajer. Willa Benkówka wybudowana została w latach 1896-1898, a pan Janusz wraz ze swoją żoną Małgorzatą kupili ją w 1984 roku. W międzyczasie willa przeszła gruntowną, zewnętrzną i wewnętrzną renowację. Dzisiaj budynek ma już innego właściciela, ale o tym powiem coś więcej za chwilę. Były prezes partii KORWiN zaczął swoją edukację od trzeciej klasy szkoły podstawowej. Następnie uczył się w męskim szóstym liceum ogólnokształcącym w Warszawie. Maturę zdał w 1959 roku, mając zaledwie 16 lat.
Ja chodziłem do tej szkoły w końcu tam 9 lat, ja chodziłem dopiero do trzeciej klasy, ja było 11 lat, chodziłem do szkoły 9 lat. Byłem raczej z tych dobrych uczniów, znaczy skończyłem mając tam połowę piątek, połowę czwórek mniej więcej. I jedną trójkę.
Ale co, ale pewno pan się, że tak powiem, nauczyciele nie mówili? Cicho, Janusz, przestań już się mądrzyć, nie? Nie było?
Jak to Janusz?
A no to wtedy, no ach, czyli pan, tak, już od gimnazjum, prawda?
Do nas nauczyciele mówili per pan. W liceum, nie było gimnazjum, w liceum mówiło się per pan, oczywiście, bo miałem 13 lat, ale do mnie mówiono per pan.
Tak, tak. A liceum?
W ogóle klasa by wstała i wyszła, gdy mówiono na per ty. Czy tam wy nieudacznicy, albo ludzie mieli godność, bo to była męska szkoła.
Pan Janusz posiada foxterriera krótkowłosego o imieniu Odi.
Odi to jest no, mądry pieseczek, no ale pieseczek. Przeciętny wyborca lewicy jest nieco głupszy od jego. Przeciętny wyborca centrolewicy typu PiS czy PO jest nieco mądrzejszy od jego, ale i tak są na tyle głupi, że nie są w stanie zrozumieć elementarnej rzeczy, że lekarz plus minister kosztuje więcej niż sam lekarz. No, elementarne i proste rozumowanie.
Pan Janusz Korwin Mikke dwa razy osobiście spotkał się z panią Margaret Thatcher. W wywiadach dosyć często wspomina, o czym rozmawiali.
Mnie mówiła świętej pamięci Małgorzata Thatcherowa, dwa razy mi mówiła osobiście, że w życiu by nie wydała zgody na zjednoczenie Niemiec, jeśli Niemcy nie podpiszą z nami traktatu pokojowego. Państwo wiecie, że Niemcy nie mają z nami traktatu pokojowego, ani Japonia z Rosją, bo nie uznają zmian terytorialnych. Świętej pamięci Lady Małgorzata mówiła mi wyraźnie, ona jest przeciwko prawu kobiet do głosowania, ponieważ kobiety mają mniejsze szanse bycia wybraną, jak kobiety głosują. Bo kobiety głosują na mężczyzn. Jeżeli by kobiety nie głosowały, to kobieta ma większe szanse być wybrana.
Wracając do willi Benkówka, to obecnymi właścicielami są dzieci pana Janusza, Zuzanna oraz Kacper Korwin Mikke. Internauci dowiedzieli się o tym przypadkiem przy okazji kłótni pana Kacpra ze znanymi streamerami Wojciechem Olszańskim i Marcinem Osadowskim, którzy nagrywali swoje streamy w piwnicy tego budynku.
Słuchajcie,
Kacper, wyjdź!
Ja do pana
Kacper, wyjdź proszę!
Krakusy to są centusie, ale dam wam trochę internetu.
nie
Proszę, żebyś wyszedł, Kacper.
Obiecuję.
Dziękuję ci bardzo za wizytę, za poinformowanie i opuść proszę mieszkanie.
Wiadro internetu.
Nie życzę sobie więcej takiego zachowania pod moim dachem.
Proszę bardzo.
Do widzenia.
Pan Janusz wspomniał o tej sytuacji podczas wywiadu w Hejt Parku, podkreślając, że pan Marcin Osadowski był kiedyś zupełnie innym człowiekiem.
Przez długi czas.
Tam mieszkali, tak, bo to znaczy nie, to u mojego syna, żeby być konkretnie, Kacpra, który już nie mógł wytrzymać, bo to okna otwarte, Józefów miasto bogobojne, a tu przez otwarte okno na ulicę, takie wrzaski.
Tak.
Słownictwo, jakiego używają, prawda, stawia ich no, poza nawiasem świata normalnych ludzi. No to w życiu zresztą nie podejrzewałem kolegi Osadowskiego <laughs> o takie słownictwo. To był zupełnie normalny człowiek, troszeczkę też czasami takie miał dziwactwa drobne, ale ten, natomiast natomiast w tej chwili to mnie zdumiało, ta metamorfoza, która jest w tym człowieku.
Był?
Stryj pana Janusza Tadeusz Mikke był podpułkownikiem w 15. Pułku Ułanów Poznańskich. Chlubną kartę ułani poznańscy zapisali w dniach od 9 do 18 września 1939 roku, działając na wschodnim skrzydle Armii Poznań podczas bitwy nad Bzurą.
Stoczyli m.in. ciężkie walki pod Brochowem i Walewicami. Dnia 12 września poległ pod Ziewianicami dowódca pułku, podpułkownik Tadeusz Mikke. W książce Zielone oczy Stanisława Mackiewicza zamieszczona została tumbaryjka czy też żurawiejka, w której wspomniany jest podpułkownik Tadeusz Mikke. Jak Dziewicki z piękną mową, jak Podhorski z mądrą głową, jako Mikke elegancki, jak litewski, tak szarmancki. W 2000 roku pan Janusz Korwin-Mikke kandydował na prezesa Polskiego Związku Szachowego i tylko minimalnie przegrał ze Stanisławem Łobaziewiczem.
Myślę, że teraz prezes pan Sicki daje sobie radę w tej chwili, nawet i wyniki jakieś są, mamy jakieś tam, także myślę, że pewno lepiej, że nie ja jestem prezesem, tylko on nie był wtedy moim kontrkandydatem, ktoś inny był. Tak, pan z tego, z Krakowa zdaje się, tak. No i on nie był najszczęśliwszym, zdaje się, kandydatem na prezesa. Nie mówię, że był złym oczywiście, ale to nie był najszczęśliwszy. Natomiast obecny prezes to jest dobry prezes.
W czerwcu 2021 roku ktoś przyłapał pana Janusza Korwin-Mikkego, kiedy ten wychodził z jednego ze sklepów w Otwocku, ubrany wyłącznie w slipy. W programie Hejt Park pan Janusz przyznał, że to nie pierwszy raz, kiedy poszedł coś kupić do sklepu ubrany wyłącznie w majtki.
Wiele razy, wiele razy to robiłem w życiu.
Chodzi pan do sklepu w samych majtkach?
Oczywiście, tylko że Otwock nie jest niestety miejscowością wczasową. <laughs> To trochę głupio, ale wie pan, ja musiałem szybko coś kupić, szybko, bo mi się waliło w domu.
I nie pomyślał pan, że dobrze by było spodnie założyć?
A kto może zrobić zdjęcie? Ja nie przykro to się w świecie.
A nie chodzi o zdjęcie, no idzie pan między ludzi, idzie pan do sklepu.
Ale co się stanie? A co ja jestem?
No są jakieś...
Chodzę nago? Nie rozumiem.
A w sumie co za różnica w majtkach czy nago?
Facet w slipach, to były slipy normalne, jak pan sobie zobaczy na zdjęciu. Facet w slipach nie jest niczym ani przyzwoitym, no bez przesady.
Ale trochę dziwacznym, można powiedzieć dziwakiem.
No trochę dziwaczne rzeczywiście.
I to wszystkie ciekawostki o Januszu Korwin-Mikke, jakie na dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli znacie jakieś inne ciekawostki o panu Januszu, to możecie się nimi podzielić w komentarzach pod nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.